Ilość tych delfinów, które mnie naprawdę niepokoi. Potem jak sobie już załatwię RPG z modyfikacji Flans Mod, no to chyba się trochę z nimi trochę zabawię bardzo ładnie. Już się nie mogę doczekać. Ale by the way, witam was w kolejnym Ziemniak Packu. Tutaj dla spostrzegawczych dodałem trochę szkła. Jeszcze zanim zacząłem nagrywać. Tekstur pack się zmienił. Lag, goddammit. Ale już ogarnąłem w miarę te lagi, ponieważ już potrafię je tak jakby zniwelować. Nie mogę się wtedy ruszać, muszę tylko zakręcić, to nic nie daje cięcie. Dobra, tego laga tak stosunkowo szybko zniwelowałem i tak cięcie będzie. Nie chcę, żebyście się z tym męczyli również. Mam nadzieję, że to jednak teraz ustąpi. Sprawdzę jeszcze sobie może coś w opcjach. Dźwięk jest wyłączony. Najwyraźniej to w ogóle nie zależy od dźwięku. Szkło również tekstura jest zmieniona, drzwi, miecz. Również teksturę łuku zmieniłem. To było w sumie wszystko, co tak naprawdę zmieniłem. Nic więcej nie dodałem. Cięcie. Wracałem po cięciu. Był lag znowu. Kolejny taki już drobniejszy. Ale już to może teraz będę lepiej wycinał. Będę sporo się bawienia z cięciem tego. Ale dobra, pomyślałem, że może jednak teraz pogadać na trochę inne tematy. Nie tylko te lagi, oczywiście już będę to wycinał, kiedy tylko złapię laga, po prostu powiem cięcie i ani słowa więcej o tym lagu. Zwyczajnie. Cięcie. No i teraz właśnie chciałem się wypowiedzieć na przykład, no nie wiem, na temat VIP-ów na serwerach. To jest taki ciekawy temat. Tam w ogóle ja dostałem expa za przepalanie piasku, nawet o tym nie wiedziałem. Otóż chciałem się teraz wypowiedzieć na temat VIP-ów na serwerach. Przykładowo MySG, no to kiedy się o tym dowiedziałem, no to sobie pomyślałem, że no okej, spoko, dwie dyszki, żeby się trochę, no nie wiem, tak, żeby mieć trochę lepiej od innych graczy. Myślałem oczywiście, że to jest na zawsze, no ale nie. Znaczy, zaraz, to było akurat na Mindfoxie, kiedy się pierwszy raz właśnie o VIP-ach dowiedziałem. Czekajcie, szybkie cięcie, zamknę okno, zamknę znaczy się drzwi. Okej, na czym stanęło to cięcie było trochę dłuższe, niż się może wydawać. Okej, tutaj już nie będę ciął, to była tylko delikatna ścina. No i propos tego właśnie VIP-a, to nie rozumiem, jaką piczką, jakim nubem trzeba być, żeby to wykupić. Przecież to jest tylko dawanie zarabiać na sobie i to jest po prostu gówno jak dla mnie, żeby płacić pieniądze za to, żeby być delikatnie silny, tylko delikatnie do tego na określony czas. Ja tak bardzo nie polecam kupowania jakichkolwiek VIP-ów, jak już to pewnie było w infokanałowym. No, jeżeli ja kiedykolwiek stworzę serwer, a to się na pewno kiedyś nastanie, no to nie będzie tam w ogóle żadnych VIP-ów, będą tylko ewentualnie dobrowolne dotacje, tak żeby serwer nie upadł. No to będą te takie dotacje, takie... What? Okej, wsadziłem to niechcący cięcie. Piaskowiec, no i się to nie przepalało.
Bo spróbuję wyeksterminować te delfiny zaraz, ponieważ to być może wszystko przez nie. Dlaczego ja mam węża w domu? Wąż w domu to na pewno nie jest dobra nowina. Bo nawet idealnie. Cięcie. Chyba nawet idealnie to w sumie nawet tak ogarnąłem. Z tym szkłem. Idę wyeksterminować te pieprzone delfiny, bo to pewnie wszystko przez nie. Bez RPGa, po bożemu z mieczem. Węże też. To wszystko przez was. Mam lagi tylko w okolicach domku. Płaszczki pieprzone, delfiny jeszcze co? Żadnych delfinów w okolicy mojego domu, mam już was dosyć, to przez was te wszystkie lagi są. Nie mogę się doczekać, gdy już będę Flux moda, też się ogarnę sobie bronię z niego. Wtedy to będzie masakra, a nie delfiny. Słyszycie pewnie teraz, jak bardzo nawalam w myszkę, no ale chcę się wreszcie tego całego gówna pozbyć, won mi stąd wypieprzone pomioty szatańskie, lagujące. Jak mnie teraz obrońcy praw zwierząt zjadą za... Ja cały czas zabijam zwierzęta, które teoretycznie są pod ochroną, dlatego że ich w prawdziwym życiu nie wolno zabijać, to dlatego ja je zabijam w grze. Więcej was tutaj matka nie miała, zaraz to jezioro zamuruję. Jeżeli się tutaj dalej będziecie tak respić. Come on! Muszę wyeksterminować te wszystkie pieprzone delfiny. Może akurat wtedy przestanie się tak bardzo ciąć. Jest coraz więcej, one się tutaj mnożą. Boże święty, to jest już jakiś bug spawnu. Cięcie sprawdzę w opcjach spawn delfinów. Wracałem po cięciu, bo zmieniłem trochę ustawienia delfinów. Na przyszłość już nie będę aż tak bardzo respił. Te główne troje raczej zostaną, je muszę wytępić tak po bożemu. Teraz mi się miecz na pieprzone delfiny skończy. Ale to w ogóle ja tego mojego miecza minecraftowego żelaznego pomalowałem właśnie tak jak ten tutaj widać z tekstur packa. Ponieważ uważam, że takie barwy są naprawdę bardzo fajne. Muszę wytępić to całe gówno stąd. Przez nie na 100% laguje, kiedy je wytępiam, to już przestaje lagować. Potem chyba po prostu pogrzebię trochę w ustawieniach moda i usunę w ogóle delfiny, jeżeli dalej się będą tutaj respiły. Come on. Ty popieprzeńcu, ty pomiocie szatański zły. Też teraz mi uganiał. Nie, usunąłem ogólnie ten Smart Moving, czyli już tak po prostu nie mogę tak bardzo szybko się przemieszczać w wodzie niestety. Tam został jeszcze jeden ten popapraniec zły. Chodź tutaj, nie będzie pływania w moim jeziorku. Ile ja mam teraz tam w ogóle ryb będę ustawiony z jedzeniem. No, chyba się już porozumieliśmy z delfinami.
Może nawet nie będzie lagować, no w sumie zawsze tylko kiedy tutaj byłem, to mi lagowało, a tak w lasach to nie. Oby cholera, oby. Pozbyłem się tego całego gówna stąd. Kopalnia. Zaraz, zaraz. Drzwi są bardzo fajne, szklane. A jeszcze, tak już się wiem, że o tym wypowiadałem, ale na temat Minecrafta Premium kontra Non Premium. Albo jak bezpośrednio, na temat Minecrafta Byzyczu. Ponieważ wiele osób go jedzie bez żadnego powodu. No znaczy, oczywiście ja rozumiem, daję każdemu prawo do własnego zdania. Ja samemu mam swoje opinie na temat absolutnie wszystkiego, ale nie nazywam nie, to jest moja zasada. Ja nigdy niczego nie nazywam gównem, jeżeli o tym nic nie wiem tak naprawdę. No, ale tak samo jest na przykład z Byzyczu, w sensie, że może bym coś wreszcie zrobił konkretnego, no nie wiem, poszedł się narąbać do lasu czy coś, zrobił górne piętro. Nie no dobra, koniec tego pieprzonego budowania. Muszę skoczyć na jakieś polowanie czy coś. Daję sobie na easy, bo jestem noobem. Okej, no i co jeszcze Byzyczu? Wszyscy nazywają go gównem, tylko jeżeli ktoś napisał w komentarzu, że ja mam Minecraft Byzyczu, że coś tam, coś tam, od razu go jadą. Po prostu nie ma litości dla takich. Naprawdę, uważajcie w internetach, której nie możecie mieć własnego zdania. Jeżeli której chcecie mieć własne zdanie, no to albo zostaniecie zhejtowani, no chyba że jesteście rozsądni i nie przejmujecie się hejtami. No i tyle. O, achievement get, spoko. Sprawdzę, czy to się w ogóle nagrywa. Wychodzi na to, że się nagrywa. Spoko. Upiekłem sobie tutaj trochę więcej tych rybek jednak. No i ogólnie trochę sobie nowy mieczyk najlepiej zmajstrował, ponieważ nie oszukujmy się, że krucho u mnie z tym mieczem. A ta właśnie, czekajcie, szybkie cięcie. Wracałem po cięciu. Jak zapewne widać, wziąłem sobie tutaj tego weapon boxa do craftowania sobie broni z Lance Moda. Bo bez uwagi, co się dzieje za oknem, to chyba już naprawdę czas. A właśnie. Zaraz. Okej, dzięki temu creepery ani żaden inny mob nie będzie niczego niszczył. To właśnie chciałem zrobić. Zaraz, zaraz, bo pełnego jedzenia nie mam, wracam. Wziąłem sobie to właśnie rybkę. Jakieś ziemniaki by się przydało ogarnąć, ale chyba nie mam. Okej, tutaj widzimy ogra. O nie, to jest ten cwel, którego nie lubię. Już go nie ma. O, tutaj widzimy tego nubka żałosnego, który myśli, że jest fajny, ale nie jest fajny i łatwo można z niego obsydian zdobyć. I już teraz będą właściwie iść do netheru. Bez większego problemu. To jest naprawdę spoko. Snake'i jakieś chuje moje dzikie węże. Skorpiony. Get over here, skorpion! No.
O nie. Ej, chyba tak szczerze... Nie, nie ty, nie ty. Też, zaraz, on w ogóle będzie funkcjonował przy mob griefing na false? Ej, chyba właśnie dezaktywowałem tą zasadą. Nie, no shit, on się nie włączy przez to. Dwie sztabki żelaza na miecz. Zbroi już sobie nawet robić nie będę. Jakby co to, no to mam koordynaty. To nie widzę żadnego problemu. Szczerze to ja może do tego ziomka tam podszedł. Pana nickname no, zatruł mnie, cel. Na ile? Na tyle. Oj, nawet mi żądło z niego dropło. Ty snake'u. Ja go dezaktywowałem, beka. To nie mogę go walnąć nadal w żaden sposób. O nie, nie dezaktywowałem go. Cholera! Uciekam. Z tym celem nie wygram. Uciekam. Nie dezaktywowałem go, myślałem, że go dezaktywowałem. Przynajmniej mi tutaj terenu nie zniszczył. Z tego chyba nawet dropią diaksy, ale nie widzę przy moim obecnym stanie uzbrojenia zbyt wielkich szans na walkę z nim. Au. To nie było fajne. Chowam się do domku. Tam je... Ej, oszukam przeznaczenie, w domku mnie nie dorwie. Co tu robi szkielet z pistoletem? Okej, no jak zapewne widzimy, tak teraz wyglądają strzały. Jestem teraz niczym z Matrixa. Psiu, Matrix! Trochę mnie trafisz, cwelu. See you later. Tam mam siekierkę jakąś i patyczek, ale nie. A i Ekspres wygląda inaczej, bo się wzorowałem na innym teksturpaku. Nie pamiętam dokładnie jakim. No ale wgrałem kilka tekstur z niego w celu zmienienia wyglądu lecącej strzały. No i teraz już tego nie mogę w żaden sposób przywrócić, tak jakby ten... Pod kątem zwykłego expa. Czyli, że albo teraz stworzę sobie własny wygląd expa, albo po prostu będę grał na tym. I ogólnie mam też opcję zrobienia sobie HD przedmiotów. Właśnie z tego teksturpaka. Może ja tutaj nie będę gadał, tylko po prostu go pokażę. To się nazywa DinoCraft Young 2.1. Dobra, zapomniałem, że on tutaj jest. Ja tutaj nie chcę wychodzić. O, właśnie, skoro już mam tutaj taką chwilę, że jestem uziemiony, kompletnie udupiony w środku i nie mogę zupełnie nic zrobić, no to może sobie bym tutaj zbudował jakieś ściany czy coś, to było całkiem fajne.
Tutaj na pewno taki korytarzyk pseudo. To będzie mój taki przedpokój po prostu, co tutaj widzimy. Ech, pamięta się czasy. Jakie czasy? W Dobrzyniu jest po prostu w takim domu u mojej ciotki taki przedpokój. Dobra, skończyły mi się deski. No ale ej, no w sumie to nawet spoko wyszło. A to bym sobie jeszcze takie okienko zrobił, żeby było widok na resztę domu. Spoko. Te pochodnie bym niektóre podniszczył, no w sumie już teraz nie są aż tak bardzo potrzebne. Też fajną teksturkę zrobiłem, potem ją będę jeszcze pracował tak, żeby to była taka stuprocentowa lampa po prostu. Mówiąc 100%, przepraszam. Mówiąc taka stuprocentowa lampa, mam na myśli, żeby to nie miało kształtu pochodni, tylko kształt lampy, co jest możliwe do zrobienia właśnie. I pozyskałem przy okazji... A właśnie, mogę już sobie trochę nadwalnąć portal do Netheru, spoko. Mam jakiś gravel tak w ogóle? Chyba nie mam. No tak, no ale spoko, propsy. Zaraz nie, ile ja mam? A okej, dobra, zdawało mi się, że ja mam więcej tego obsydianu. To jednak nie mogę sobie zrobić tego portalu do Netheru. Myślałem, że to było 9, a nie 5, taki oczojebność. Zaraz, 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 co mogę tak dokładnie zrobić? Uwaga, magia. Zaraz, cięcie. Okej, wracałem po cięciu. I uwaga, magia. Puh, craft guide. Scorpion Sword. Jak to się robi? A, z diaksowego. O właśnie, teraz diaksowy wygląda jak miecz świetlny. Aha, a to sobie do dupy są te Scorpion Swordy. To w ogóle, no to będę musiał się potem wkopać i znaleźć jakieś diaksy. W celu zdobycia tego portalu do Twilight Forest, albo chociaż zaraz, mam jakiekolwiek złoto? Jeżeli mam, to w sumie jestem całkiem ustawiony. Nie mam niestety złota, z czego może dropić złoto? Ten cel jeszcze tam jest, nie mam dlatego pojęcia. Cześć wąszu. Wąż rzeczny tu dudu jest niebezpieczny, a ten nawet bardzo niebezpieczny, on mnie zatruł, cholera jasna! Okej, tego cwela już tutaj nie ma na szczęście. Są te raje. Ej, ale spoko, to wszystko było przez te pieprzone delfiny. Lagujące delfiny, no, no błagam, lagujące delfiny. Serio, Mo Creatures, ja trochę się bawię z ustawieniami jakieś, nie wiem, po prostu kompletny płacz, pół godziny cięcia, to wszystko przez delfiny. Nienawidzę was, delfiny, szczerze was nienawidzę. Dlaczego delfiny, dlaczego?
Chodzi 100% płynnie, kiedy usunąłem te delfiny. O, mamut. To chyba kiedyś był las. Nie uciekaj, mamucie, wracaj! Nie zostawiaj mnie, mamucie. Ciekawe, coś ciebie dropi. W ogóle jesteś większy od ostatniego malucha, jakiego za... Malucha, kurwa, mamuta, nie malucha, ani maluta. Kłolik. O Jezu! O, ale fajne! Zaraz jakby go nazwać. Charles. To jest dobre imię. Gdzie jesteś, Charles? Mam go na głowie. Charles, dlaczego ty jesteś na mojej głowie? Po co mi Charles na głowie? Szkielet we mnie strzela, goddammit. Z pistoletu. Charles, złaź mi z głowy. Chyba się robi noc, tak ktoś czuje, a ja mam nie za dużo życia. Tam jest wilkołak, którego może zabiję. No i co cię bije, ziomek? Oh shit, tego nie biło! Pomocy! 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 Charles! Zostaw Charlesa! Ale fajną ma w ogóle teksturę. Okej, Charlesowi nic nie jest, chyba wilkołak nic mu nie zrobi. No, God damn it, no. Idź ty, świadku Jehowy, ty. Ej, właściwie to mogę go nawet spróbować zaciupać właśnie tak z łapki i zdobyć z niego złote jabłko, bo z niego właśnie zwykle dropi. Ej, to jest OP, ja po prostu sobie poczekam, aż się zregeneruje. Ej, dobre, dobre, dobre. To po prostu go na pewno zabiję. Spoko. Uderzyłem niechcący Charlesa. Charles, odejdź! Zaraz cię zabiję, Charles. Charles, ogar! Charles, słuchaj, musimy ogarnąć twojego pierdolca. Okej, to jest wilkołak mnie już walnął. What the fuck? Dlaczego ty się bagujesz? To było w sumie całkiem śmieszne, gdybym się teraz tepnął do domu. Come on! Jestem już zmęczony twoim pierdolcem, wilkołaku. Okej, dostał. Come on! Dlaczego, wilkołaku? Dlaczego? Dlaczego nie mam żadnego jedzenia? Dlaczego? Dlaczego? Come on! Nie będę jeść przecież surowych szczurów, co ja jestem? Bear Grylls? Bear Grylls nawet nie jadł surowych szczurów. Nieważne. Muszę tutaj zabić tego tutaj złego wilkołaka. Sorry, wilkas. Potrzebuję złotych jabłek z ciebie.
Właściwie go jest ciężko trafić, kiedy jeszcze tak jakby garbi. A łatwiej, kiedy jest tak jakby w normalnej stojącej pozycji, tak jak teraz. Ej, no spoko, nawet mam szansę go chyba teraz zarąbać. To byłoby całkiem fajne. Pierwszy zabity wilkołak. Ze złotego miecza to się ciśnie po 10 damage'a dla niego. Żeby się teraz zamienił w zwykłego człowieka. Jaki gówniany lód. Zwykle taki fajne itemy z niego dropią, a teraz taka kupa. Dobra, wziąłem sobie tutaj coś najlepiej ze skrzynki. Najlepiej, najlepiej szybę. Co to jest taki Steve? Pohratany? No ale spoko, kamienny miecz plus łopata żelazna. Dobra, łopata się nawet przyda, nie powiem. Tam widzimy ogniowego ogra. O, tutaj widzimy tego pana, którego powinienem zabić. Co mnie teraz bije? On chyba w ogóle ma jakąś taką kill aurę wokół siebie, że kiedy on jest w pobliżu, to wszyscy dostają damage. Może to było zobaczyć na przykład po tym tam wilku. Ciebie mogę zabić? Czy ty mi coś zrobisz? Mogę ją zabić? Nie wiem, czy by mi w ogóle coś robiła. Dobra, tutaj sobie to wykopię, bo już od dawna o tym myślałem, szczerze. Żeby się pozbyć tej górki stąd. W ogóle dlaczego pada deszcz? Deszcz, który nie powinno być. Kopiemy, kopiemy, kopiemy. Jezu, to wszystko było przez delfiny, naprawdę. Nie no, bez jaj, że wszystkie lagi były spowodowane pieprzonymi delfinami. Delfiny są złe. Delfiny są po prostu kurwa złe. Zawsze kiedy zobaczę jakiegoś delfina w Minecrafcie, to go zabiję od tej pory. Zmieniłem im w ogóle ustawienia spawnu tak, żeby się respiły mniej. Może to cokolwiek da, żeby się tam więcej nie respiły. Chociaż nadal się pewnie będą respiły jak chore. Jeżeli się dalej będą respiły, to zwyczajnie ten... A w ogóle jeszcze to nie ogarnąłem tego systemu niszczenia się tego, czyli że to się nadal takie podświetla i się pojawia taki dziwny ten coś. No niestety nie wszystko da się ogarnąć jednego dnia. Pieprzony deszcz. Dlaczego zawsze musi padać deszcz, kiedy ja idę, jestem na pustyni? No i naprawdę zajebiście wygląda mój domek tak w ogóle. Super wygląda. Kamikadze? Kamikadze? Wszyscy się zgadzają, kamikadze. Kamikadze na tego zioma? Kamikadze. Wszyscy się zgadzają, kamikadze. Ej, ogry są słabe. Wypada z niego czysty ogień. Dobra, nie są aż takie słabe, jak myślałem. Uciekam. Przeskoczyłem właśnie 4 kratki, to jest już chyba mój jakiś parkurowy rekord. O nie, pana nikt nie zapraszał. Jak ja teraz zginę? Okej, przeżyłem. Czysty ogień, no pff, fajna sprawa. Ale niepokoi mnie moja ilość życia aktualna. I trochę chyba powinienem postawić jakąś pochodnię, bo to się cały czas respią.
Dobra, potem to jakieś żyrandole zrobię. Wcześniej szkielet, teraz pająk się będą tutaj respiły. Okej, potem jeszcze zbuduję tak ogólnie drugie piętro i w nim cała taka jakby ściana będzie oszklona. Zupełnie cała, nie będzie tutaj takich jakby desek. To będzie takie typowe piętro z widokiem, to będę miał sypialnię. W ogóle to będzie takie luksusowe po prostu piętro z widokiem, takie wakacyjne, tutaj będę miał takie robocze. Tam są dwa ogry, które mnie zabiją nawet przez ściany. Dobrze, że wyłączyłem to mob griefing, no bo ogry bardzo szybko niszczą rzeczy. No i teraz bym już nie miał właściwie domku przez nie. No i no sorry, no. Ja się po prostu nastarałem tyle. No i nie chciałem, żeby teraz w tym odcinku, bo to po prostu się wszystko poszło, brzydko mówić, jebać. Brzydko mówiąc, jebać. Z jednym sobie dam radę jeszcze. Nie wiem jak z dwoma. Gin, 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 gin. Zginął! Jeszcze ty, cwelu, który jesteś. Ciebie tutaj być nie powinno. Redstone, redstone, z niego dropnął. Kolejny, goddammit, jak ja teraz zginę? Ja będę miał jedno serduszko, to taka moja zasada, że włączam peaceful, ponieważ tak naprawdę dosyć daleko zapewne od spawnu tutaj. To jak zginę, to włączam, znaczy jak będę miał tylko jedno serduszko, to włączam peaceful. Żeby zwyczajnie nie zginąć. Raz na w ogóle kiedyś na survivalu miałem, że miałem tylko jedno serduszko, wiedziałem, że zaraz zginę, wyłączyłem peaceful i zabił mnie po prostu upadek, bo byłem wtedy w powietrzu. Otwarte drzwi, to niedobrze. Zostawię sobie może strzałę, ale łuku cały czas nie mam, właśnie to pistoletu. Fajną ma w ogóle animację ten ogień. Piecyk. O Jezu, ile ryb. Ja narzekam na brak jedzenia i jem surowe mięso. Dobra, szczerze, ta ściana trochę mnie wkurza, utrudnia wszystko. Dopóki nie ma trochę takiego jakby bardziej rozsądnego ustawienia pokoi, to tę ścianę usuwam. Jest ogólnie stoi całkiem rozpierdziel przez te Mo Creatures. Największym problemem tutaj są delfiny, a nie potwory. Kolejny! To się tutaj za dużo tych jakby pseudobossów respi. Nie ukrywajmy, że to są ogry, tutaj jakieś big golemy. To są tutaj same bossy. Ja może to tak nazwać. Takie już się zwyczajnie skończyły spawnać takie zwykłe, no błagam, jakieś duchy, tutaj konie, ogry. Przecież ja bym już nie miał tego domku, gdyby na przykład tamten tam robił rozpierdziel, jeszcze ten tutaj robił rozpierdziel. Domek po prostu zniknął, wyparowałby kompletnie. Wyłączyłem na szczęście mob griefing, no to spoko, a tak w ogóle to jest wyspa, to nie wiedziałem. Może ją kiedyś zniszczę i będę miał taki widok jakby w pełni na ocean.
No ale okej, myślę, że to było na tyle na ten odcinek. W dzisiejszym odcinku wyeksterminowaliśmy delfiny. Zabiliśmy kilka mobów. W sumie to się nic ciekawego nie działo. W następnym odcinku, który nagram zaraz teraz, ruszę do kopalni kopać. Różne takie rzeczy i to następny odcinek ogólnie będzie w większości przyspieszony, żeby wam po prostu nie nudzić tym całym kopaniem. Bo będzie tak dwa razy przyspieszony, no i po prostu będziecie widzieli, jak kopię. To chyba, że znajdę coś ciekawego, o to wtedy nie będę go przyspieszał. Znaczy wtedy tego fragmentu nie będę przyspieszał. A tak w ogóle to Happy Wheels już zmontowałem, teraz się będą wrzucały. Znaczy jeszcze się nie wrzucają, bo dopiero się będą wrzucały. To było na tyle, jeżeli chodzi o kolejny odcinek Ziemniak Packa. Może się jeszcze tak pokażę tutaj, z tym oto mieczem. Na razie!